Mister Hajs, leci twój hit.
No jak?
O nie. No i co teraz?
Może jestem zielony, ale nie w sprawach hajsu.
Nie daj się zatrzymać. Weź pierwszą pożyczkę do trzech tysięcy złotych. R R S O zero procent.
To co, góry czy Mazury?
Sprawdź na vivus kropka p l.
Mister Hajs, i co teraz?
Może jestem zielony, ale nie w sprawach hajsu.
Nie daj się zatrzymać. Weź pierwszą pożyczkę do trzech tysięcy złotych. R R S O zero procent. Sprawdź na vivus kropka p l.
Mister Hajs, leci twój hit.
No jak?
O nie. No i co teraz?
Może jestem zielony, ale nie w sprawach hajsu.
Nie daj się zatrzymać. Weź pierwszą pożyczkę do trzech tysięcy złotych. R R S O zero procent.
To co, góry czy Mazury?
Sprawdź na vivus kropka p l.
Mister Hajs, i co teraz?
Może jestem zielony, ale nie w sprawach hajsu.
Nie daj się zatrzymać. Weź pierwszą pożyczkę do trzech tysięcy złotych. R R S O zero procent. Sprawdź na vivus kropka p l.